No dobra. Więc zrobimy na specjalnych zasadach teraz rozgrywkę. Dogadałem się mniej więcej na Discordzie. Ostateczną decyzję muszę podjąć ja, żebyśmy mogli się dogadać. Więc zahostujemy zaraz kolejną grę dla naszych powracających i zrobimy trochę bardziej ciasne reguły.
Agresywne.
Takie, żeby dać użytkownikom więcej swobody, ale i mniej czasu na reakcję, żeby ograniczyć trochę dalsze przeciąganie. Więc tak, ja tutaj wracam do zahostowania kolejnego ze starych meczów. Więc musimy trochę teraz improwizować na tym etapie. Uczestnicy się zgodzili ze zmianą reguł, żeby przyspieszyć dogrywkę. Więc zaczynamy od Worms Tournament, ale zmniejszamy do 5 minut nagłą śmierć i włączamy ręczne rozstawianie. I no, czy chcesz wybrać nam następną planszę dogrywkową?
No, robimy nową planszę w takim razie. Może tym razem zrobimy ją pod ziemią?
Dobra, czekaj, bo twierdzą, że woleliby bez ręcznego rozstawiania.
O. A.
Dla mnie ok, jeżeli preferują bez ręcznego rozstawiania, nie ma sprawy, możemy zostać przy losowym rozstawianiu.
Okej.
Uczciwe dla obu, więc... I już zaraz wrócimy do gry. Ja tutaj czekam, aż się wszystkie rzeczy poustawiają. Czekaj chwilkę, bo muszę...
No, dawaj, dawaj.
Ok. Lobby otwarte. Proszę bardzo, oddaję ci tutaj kontrolę.
Więc tak, no myślałem, żeby zamkniętą planszę na to, ale nie, bo to dalej zamykamy jednak opcje niektórych broni, których się mogą nie spodziewać tutaj nasi zawodnicy, więc wylosujemy kolejną otwartą mapę. Myślę, że ta będzie dobra.
No dobrze, no dobrze.
Mamy naszych obu zawodników.
Krzyczą, żebyś dawał płaską, żeby się nie mogli kitrać.
Płaską.
A wtedy psujesz im taktyki.
Dobra, to
Tak, wylosujesz jakąś płaską.
szukamy płaskiej. Jest płaska.
Ta jest w miarę płaska. Dobrze, okej, powodzenia po raz trzeci. Niech tym razem wygra najlepszy, bo na razie mamy takie remisy, że hej, jeżeli wy jesteście gotowi, ja jestem gotowy i
Miało być na 3 czy na 4 wormy?
chyba na ile chcieli wormów? 4-4, nagła śmierć, rozstawienie własne, bądź bez i nagła śmierć po 5 minutach.
Okej, no to jest okej.
Więc
4.
trzymamy tak jak jest.
Więc
Jedziemy z trzecim meczem numer 5.
żeby wyłonić zwycięzcę meczu numer 5 i dowiedzieć się, kto jest
Mecz 5. Grywka 2.
naszym piątym ćwierćfinalistą.
Z baraków kontra robacze szatany. Uff.
Więc jak będziecie gotowi?
Dobrze, jedziemy.
Jest. Nasi zawodnicy są gotowi.
Powodzenia.
Let's get it on. I zaczynają robaki z baraków. Zobaczmy rozstawienie wormów. Jest... Wszystkie wormy robaczych szatanów są dosyć blisko siebie. Krokiet jest bardzo dobrze schowany na początek, ale jeden wybuch tej baryłki może go praktycznie zabić.
No tak.
Szczurek z drugiej strony ma lepsze schowanie.
Są plusy dodatnie i ujemne tych rozstawień.
Chyba nie doleci.
Aj, tu bardzo brzydki samobój na dzień dobry.
Samobój niestety. Ale chyba nie aż tak dużo obrażeń. Chyba będzie ok. 33 obrażenia. 33 punkty obrażeń. To nie jest najgorszy początek.
No dobra. To teraz Mefistek się musi zastanowić, od której strony to ugryźć, bo w tym momencie nie ma żadnego jasnego celu. Może się wkopywać do krokieta
Tak, baryłka jest i nad krokietem, jest też jedna nad
nad szczurkiem i hot dogiem.
szczurkiem i hot dogiem, więc którąkolwiek by nie strzelił. Czy zmienia plan i zrobi dwie zmiany robala, żeby zabić tutaj poturbowanego już kaktusa? To by było też, ale 20 sekund to jest bardzo mało czasu, żeby robić to co.
Można i tak. Troszkę się odsunąć. Ciekawe, co mu tam wypadło.
Ciekawe, bardzo, bardzo. No i też trzeba wziąć poprawkę na to, że praktycznie po mniej więcej, myślę, 10 turach będzie już nagła śmierć.
Nagła śmierć. No, teraz mamy ustawioną ją bardzo króciutko. No i Bafometek jest w tej kiepskiej sytuacji teraz.
I ja myślę, że Mefistek może być jeszcze w gorszej, jeżeli doleciałby do miny i baryłki naftowej.
Don't fist me. Tu może już być w miarę... Oj!
Oj, trochę dostał, ale
Kaktus aż podszedł trochę do tej eksplozji ostatecznie.
20 obrażeń, no to jest nie najlepiej. Teraz Bafometek może dostać dosyć łatwego fraga tutaj. 47 obrażeń. Tak jak mówiłeś, granat chyba nawet starczy, tak? Jeżeli jest dobrze.
50 obrażeń możesz przy idealnym strzale zadać granatem.
Ale to musi być idealny strzał. Chyba.
I przyłożony bezpośrednio do głowy, to samo. Mina zadaje trochę mniej, dlatego mina jest...
Ale decyduje się jednak na minę.
Może wychodzić delikatnie brak większego doświadczenia z grą i brak pamięci co do obrażeń, które dane bronie zadają. Bo mina jest dobrą alternatywą, ale granaty są też nielimitowane.
Więc to daje też ten dodatkowy aspekt tego, że możesz ich używać ile chcesz i możesz ustawić dłuższy ląd.
No tak. Rocket tutaj jest w dobrej pozycji, ale jeżeli zszedłby niżej, to jest wtedy w bardzo złej, bo wystarczy tylko jeden dynamit bądź granat odpryskowy, który by mógł zrobić wystarczająco głęboką dziurę.
Krówki.
Krowy znowu. Zobaczymy, czy tym razem. O nie!
<laughs> Znowu nie w tę stronę. Znowu nie tak, jak być powinno. Humpty Dumpty, no nie ma szczęścia.
Próba była naprawdę dobra, ale znowu egzekucja.
Pechowa krowa.
Niestety, nie tak jak chciał. Nie tak jak chciał.
Dumpty jest, jakby go ustawić na tym alignment charcie z Dungeons and Dragons, to on by był chaotyczny zdecydowanie. Jest tak nieprzewidywalny gracz.
A.
No i się poprzytulali teraz. O, o. <laughs> To chyba nie tak się spodziewał Lucyferek, że to się skończy.
Co z tego rozegra? Rozegrają robaki z baraków, a?
No, ciasteczko zostało zjedzone przez
No, trochę.
Lucyferka.
<laughs>
<laughs>
I'm gonna do it! <laughs> Będzie ciekawa zagrywka. Jestem ciekaw, jak to wyjdzie.
To ogólnie mam wrażenie, że połowa tych zagrywek w tym meczu jest dość przynajmniej interesująca.
Są już po prostu tak. O, może na lewą stronę?
Dobra.
Nie. Tak ten worm patrzy.
Tak podobał mi się ten Lucyferek, tak zerknął.
Jak.
<laughs> No, there was an attempt.
<laughs>
No,
67 obrażeń to jest bardzo dobry wynik.
75 to jest max z owcy, więc tak, to był bardzo dobry strzał, no niestety odrobinę pod prąd.
Tak, <laughs> zawodnicy walczą bardzo brutalnie i nie zwracają uwagi na ewentualne szkody. Liczy się tylko zwycięstwo.
Jak Avengersi, nie?
O.
Z jednym HP wygrana.
O nie.
Oj. Z jednym HP wygrana, ale pół miasta zniszczone.
O, dobra opcja. Myślę, że hot dog może utonąć.
To ma szansę zadziałać. Pięknie.
Plum.
Bardzo ładnie Mefistek. Fist bumpa może ode mnie Mefistek dostać.
No, Krokiet po raz kolejny. Czy będzie zmiana robala? Będzie próbował dokończyć Lucyferka szczurkiem? Nie, będzie teleport. To w dosyć ciekawą lokację.
Czemu Non-Equity Partner ma nowe konto? To się nazywał Non-Equity Partner. Jestem bardzo skonfundowany. Dobrze idzie kolejna dogrywka. Zaraz będzie nagła śmierć i dopiero się zacznie ciekawie.
Prawda?
Ale nie ma opcji. To jest jak ten, jak to się mówiło, ten niezniszczalny głaz i niepowstrzymana siła, czy jakoś tak, tak? Trzeba będzie to jakoś rozstrzygnąć, nie ma innej opcji.
9 sekund.
Non-Equity Partner dostał bana, bo testował algorytm, który banuje, jeżeli napiszesz, że masz mniej niż x lat. Jak widać, działa.
<laughs>
Okej, no mieliśmy tutaj kolejną niedokończoną rundę, kolejne podejście, które...
No, ale całe 45 sekund. Uuu, no i to jest lepsza pozycja na wykończenie Lucyferka.
Tak jest. Teraz tylko krowy.
<laughs>
Strzelone w lewo. <laughs> No i Lucyferek powinien tutaj...
Pięknie.
Tak jest.
46 punktów obrażeń. Szczurek teraz jest w takiej pozycji, że Balek mógłby mu nawet prosto przez tą ścianę strzelić.
Dalek. No i co teraz, Bafometku? Rozkmina teraz wielka i zmiana robala najwyraźniej.
Tu jestem!
Możliwe, że Szatanola nie wie, jak się korzysta ze zmiany robala. Tak by to wyglądało. Czyli nie zdąży.
Ale przynajmniej nie została ona zużyta, więc.
To jest jedna z mniej intuicyjnych broni w tej grze, niestety. Mnóstwo osób z mojego doświadczenia przynajmniej ma problemy z wykorzystaniem tego typu utility. No bo to jest mało intuicyjne, że nie dość, że trzeba to aktywować spacją, to potem zmieniać tabem, potem wiesz, dopiero zaczynasz chodzić. Bardzo łatwo się pomylić. No i robaczy szatan powiedział good pie.
Nie.
I ruszamy. Nagła śmierć.
Tactics out the window.
No i Balek ma teraz wspaniałą okazję, żeby zająć się szczurkiem.
I krokietem. Jeżeli strzeliłby naprawdę dobrze.
Wiesz co, ja nie chcę, ja może dopiero jak się skończy ta tura, to ja bym powiedział, co zrobić.
<laughs>
Ale tu jest kilka sprytnych rzeczy, które można zrobić.
Spoko, oni nie słuchają. Tak.
O nie, o nie. To może zadziałać!
To już koniec!
To może zadziałać!
This is it! Kamikaze, Balek.
O mój Boże. A ja chciałem palnikiem spychać Balka.
<laughs> Nie, przecież. Tak.
Znaczy tego szczurka.
No ale nie, no obaj.
No i zadziałało.
Pięknie.
To było genialne zagranie.
GG?
No nie mogę powiedzieć nic złego na ten temat, bo Bafometek wygrywa. Nareszcie mamy zwycięzcę. No i po raz drugi, tak jak w naszym pierwszym przerwanym meczu, wygranko przyszło do Szatanoli. Dziękujemy Szatanolu za fantastyczną cierpliwość i HumptyDumpty również, że daliście radę się tyle wymęczyć. Fantastycznie wam szło i poziom był tak równy, jak chyba w żadnym innym meczu, z tego co widać.
Tak. Dwie dogrywki, żeby wyłonić zwycięzcę.
No. Okej, i za moment, teraz na pewno musimy już zrobić przerwę, bo nie wiem, ile już czasu tutaj robimy bez przerwy, ale jeszcze zanim do tego dojdziemy, to trzeba oczywiście uzupełnić naszą drabinkę nareszcie o kolejną drużynę ćwierćfinałową. Szatanole i jej robacze szatany zobaczycie w meczu 11 jeszcze raz jutro o godzinie 13. I tak mamy, tak wygląda nasza drabinka.
Naprawdę.
Zostały nam dwa mecze. Następny zaczyna się już za 15 minut. I dzięki jeszcze raz wszystkim uczestnikom, i również tym, którym tym razem nie udało się przejść dalej. I Kapitan Szyma mówi, że nadal mamy rozbicie 50% kobitek i 50% chłopaków. Prawda jest taka, że to wszystko jest ustawione i nagrane wcześniej.
<laughs> Miałeś mi nie mówić, ale okej.
No i faktycznie wygląda na to, że w każdym na razie segmencie mamy rozbicie 50-50.
Tak. W każdym ćwierćfinale.
W każdym ćwierćfinale. W ostatnim już tak chyba nie będzie, bo wydaje mi się, że nie mamy już ani jednej kobiety?
Chyba że Clay.pl.
Mogę się mylić, bo ja jestem bardzo słaby w assignowaniu genderów, więc...
Play.pl. O.
Pięknie! Więc, kochani, nareszcie odrobina przerwy. Ja się muszę trochę porozciągać i widzimy się już za jakieś 5 do 10 minut na przygotowaniach do następnego meczu.
Mecz numer 7 to będzie Tacy jedni od takiego Waldka, Gurgotim od Gurgiego i At Charuzu.
Od Trio Charlesa. To będzie chyba walka wieczoru dzisiejsza, biorąc pod uwagę, że mamy przynajmniej jednego profesjonalnego gracza Wormsów, który dzisiaj kilkukrotnie zresztą ratował nam dzisiaj ten turniej, więc wdzięczność wielkie. Szkoda, że zostaniesz zaorany przez Gurgiego, no ale...
<laughs> Ja chcę, tak, to będzie bangierz, tego się naprawdę nie mogę doczekać, że będzie, o!
Więc nie przegapcie tego. Widzimy się chwilę przed 18 tutaj na kanale, już za parę minut, a my idziemy się czegoś napić. Do zobaczenia za chwilę.